Zdali czy nie zdali?
Te wyniki, no tak jakby, no nie wiem, czy są zadowalające, bo raczej są nieprawdziwe.
Zamieszanie na egzaminach zawodowych w technikach i szkołach branżowych.
Ci uczniowie na pewno uzyskają wyniki takie, jakie sobie wypracowali w trakcie tego egzaminu.
Liceum Uniwersyteckie w Toruniu czwarte w kraju w rankingu Perspektyw.
Szkoła musi pracować kompleksowo, żeby taki wynik osiągnąć.
Najlepszym w regionie technikum nadal bydgoski elektronik.
To, że no jest, to jest bardzo wysoko ta szkoła w, rank- w rankingach, to było jedno z najważniejszych rzeczy.
Przywiązanie do tradycji i nowoczesne technologie.
Rolniczy handel detaliczny był bardzo dobrym wyjściem i udało się.
Polskie rolnictwo zmienia swoje oblicze.
Wspierane są niewielkie gospodarstwa rolne, które mają do wypełnienia ważną funkcję środowiskową i społeczną.
Główne wydanie zbliżeń, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry. Zawirowania na egzaminach zawodowych w szkołach w całym kraju. Błędny klucz odpowiedzi, który przekazała Centralna Komisja Egzaminacyjna, sprawił, że uczniowie techników i szkół branżowych egzaminu nie zdali. Centralna Komisja zapewnia, że to problem techniczny i dotyczy wyłącznie sposobu wyświetlania wyników wstępnych na ekranie zdającego, a wszystkie wyniki testów będą przeliczone ponownie i, co ważne, prawidłowo.
To dla uczniów techników i szkół branżowych bardzo ważny egzamin, potwierdza ich kwalifikacje zawodowe. Tymczasem
Szokiem przede wszystkim było dla mnie, no, że nie zdałem, bo zupełnie nie tego się nie spodziewałem. No i dosyć przerażony zapytałem kolegi, czy on zdał. I po koledze również nie spodziewałbym się, żeby on nie zdał. I również przekazał mi wiadomość o tym, że niestety jego egzamin jest niezaliczony. I no trwoga nas przejęła. I w tym momencie okazało się, że cała grupa, cała nasza klasa no, nie zdała tego egzaminu.
taki szok przeżyli uczniowie w całym kraju. Ci w zespole szkół samochodowych w Bydgoszczy, wchodząc w czwartek na egzamin, już wiedzieli, że z wynikami mogą być kłopoty. Zasiedli do testu przed komputerami. System pozwala im poznać wynik egzaminu zaraz po napisaniu.
Miałem dziesięć punktów i zdaje się chyba od, od dwudziestu, tak mi się wydaje, ale nie sądzę, żeby one były prawdziwe, bo właśnie inni koledzy też nie zdali.
Są niejasne wyniki, będą dopiero dwudziestego drugiego stycznia.
Powodem kłopotów jest błąd w systemie. Centralna Komisja Egzaminacyjna już rozesłała do szkół informację, że wprowadzony został błędny klucz odpowiedzi i dotyczy on wyłącznie sposobu wyświetlania wyników wstępnych na ekranie zdającego.
W systemie coś nie zadziałało, uczniowie będą wiedzieli w stu procentach na własnych kontach, które mają też założone w S I O E P K Z tak zwanym, i dwudziestego drugiego okaże się, zdali czy nie zdali.
Trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Cały rok szkolny się przygotowywaliśmy, robiliśmy różne testy No, dość dużo znaczą, bo w końcu jesteśmy w technikum, więc dobrze by było mieć ten zawód, prawda?
Kujawsko-Pomorskie Kuratorium Oświaty uspokaja. System wprowadzono dwa lata temu. Jest archiwizowany, zapisywany na dodatkowych dyskach. Żadna informacja nie zniknie, będzie zweryfikowana.
Jeżeli egzamin został napisany, te informacje zostają przekazane do Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej i nawet jak wystąpią błędy techniczne, to tam dojdzie do weryfikacji i ci uczniowie na pewno uzyskają wyniki takie, jakie sobie wypracowali w trakcie tego egzaminu.
Także Ministerstwo Edukacji Narodowej zapewnia, że wyniki wszystkich egzaminów zostaną przeliczone prawidłowo. To dla uczniów ważne.
Liczymy na, na szybkie sprawdzenie ponownie tych testów teoretycznych, żebyśmy już mogli ochłonąć, skupić się na testach praktycznych i y, zakończyć naszą edukację z dobrymi wynikami.
Krystyna Rymaszewska, T V P trzy Bydgoszcz.
Pozostajemy przy edukacji. Znane są najlepsze licea ogólnokształcące i technika w Polsce. Miesięcznik Perspektywy opublikował najnowszy ranking. W Kujawsko-Pomorskim najwyżej sklasyfikowano Liceum Uniwersyteckie w Toruniu i Zespół Szkół Elektronicznych w Bydgoszczy. W tym roku w regionie znaczna część szkół zaliczyła spadek. Winna jest pandemia, tłumaczą nauczyciele.
Patrzymy, patrzymy, oglądamy, co widzimy.
Eksperymenty i doświadczenia to najlepszy sposób na przyswajanie wiedzy. Ciekawie poprowadzone zajęcia to podstawa. Uniwersyteckie Liceum Ogólnokształcące w Toruniu musi to robić dobrze, bo niemal każdego roku jest w czołówce ogólnopolskich rankingów. Według miesięcznika Perspektywy to czwarte liceum w kraju i pierwsze w regionie.
Mogę tutaj uczyć się do olimpiad, z tym olimpiady chemicznej i matematycznej.
O miejscu w rankingu decyduje nie tylko liczba olimpijczyków, ale również dobrze zdana matura przez wszystkich uczniów.
Sumiennie i y, bardzo dobrze pracujemy na zajęciach lekcyjnych, no bo tak naprawdę zajęcia lekcyjne pozwalają bardzo dobrze zdać egzamin maturalny.
W Bydgoszczy najlepsze jest szóste L O w rankingu ogólnopolskim na siedemdziesiątym dziewiątym miejscu. Szkoła może poszczycić się największą liczbą olimpijczyków, choć jest ich w tym roku mniej niż w poprzednich latach.
Dlatego, że no nie mamy już tego gimnazjum, to jest pierwsza rzecz. Mieliśmy gimnazjum przylicealne, to była prawdziwa kuźnia talentów. To się już nie wróci najprawdopodobniej, niestety z wielkim żalem o tym mówię, ponieważ mogliśmy jakby inicjować te talenty i rozwijać je przez dłuższy okres czasu.
Znaczna część szkół zanotowała w tym roku spadek w rankingu w porównaniu do lat poprzednich. Według pedagogów wpływ na to miała pandemia.
Nastąpiło po pandemii takie trochę rozluźnienie wszystkich, społeczne rozluźnienie bym to określiła. Młodzież była nie dosyć dopilnowana, prawda? No bo to nie sposób zrobić to w formie takiej zdalnej.
Spadek zanotowały także technika. Bydgoski elektronik znalazł się na szesnastym miejscu w kraju, ale rok temu był szósty. Drugie najlepsze technikum w regionie, Leśne w Tucholi, w tym roku trzydzieste. Technikum ekonomiczne w Bydgoszczy na miejscu siedemdziesiątym, rok temu było czterdzieste. Bydgoskie technikum numer cztery jest obecnie siedemdziesiąte szóste, ale było rok temu na sześćdziesiątym siódmym miejscu. Uczniowie podkreślają, że rankingi śledzą, jednak najczęściej biorą pod uwagę opinie swoich starszych kolegów.
Bardzo często słyszałem, że to jest szkoła najbardziej otwarta i najbardziej myślę z tego, jakby jak wiedziałem od osób starszych ode mnie, na przykład najbardziej akceptująca y, inne osoby, akceptująca może odmienne podejście do jakichś spraw, y, odmienne pasje.
Jeśli jest wola uczniów do zorganizowania jakiegoś dodatkowego zajęcia, jakiegokolwiek przedmiotu, to jak najbardziej do nauczyciela wychodzimy z inicjatywą. Jak on widzi, że uczniowie chcą, to jak najbardziej jest otwarty i z każdego przedmiotu mamy możliwość na poszerzanie tych pasji.
Tegoroczny ranking prezentuje tysiąc najlepszych liceów i pięćset techników. Krystyna Rymaszewska, T V P trzy Bydgoszcz.
W Warszawie trwa protest zorganizowany przez środowiska prawicowe. Zwolennicy Prawa i Sprawiedliwości zebrali się przed Sejmem, skąd przemieszczają się w kierunku budynku telewizji, Telewizji Polskiej na Plac Powstańców Warszawy. Według organizatorów to manifestacja w obronie wolności słowa, mediów i demokracji. Uczestniczą w niej także mieszkańcy regionu oraz radni PiS. Zdaniem radnych Koalicji Obywatelskiej protest odbywa się głównie w obronie osadzonych w więzieniu polityków PiS Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, wobec których prezydent Andrzej Duda zapowiedział dziś wszczęcie procedury ułaskawienia.
Bydgoszcz i okolice zebrały się tutaj, aby jechać do Warszawy.
He.
Chcemy zaprotestować w Warszawie o swoje prawa. Nie może być tak, że ktoś łamie konstytucję, prawo i wszystko jest w porządku. My jedziemy po to, żeby powiedzieć nie. Jedzie nas z Bydgoszczy dwanaście autokarów, z województwa jeszcze kilka. Więc myślę, że jest to wielka siła.
To jest tak de facto protest w sprawie wolności Polaków, wolności Polski, suwerenności Polski. To jest protest przeciwko metodom, które stosuje obecny rząd, zawłaszczając publiczną telewizję, ale stosując również no, metody z czasów totalitarnych, metody, można je określić, reżimowe metody. Więc to jest protest wolnych Polaków o wolność Polski.
Mariusz Kamiński, Maciej Wąsik siedzą w więzieniu i my z tego więzienia ich wydobędziemy.
Radni Prawa i Sprawiedliwości nie pojechali i politycy Prawa i Sprawiedliwości pojechali bronić tych wartości, o których wspominałem, tylko pojechali bronić przestępców. Przypominam, że koledzy partyjni z PiSu, osadzony Wąsik i osadzony Kamiński, w tej chwili znajdują się w więzieniu po prawomocnych wyrokach, które mogły zapaść w, dzięki odzyskanym przez Polaków wolnym sądom. I tak samo Pojechali bronić milionerów, którzy przez wiele lat pracowali dla spółek Skarbu Państwa i też między innymi dla mediów publicznych. Przypominam o dziennikarzach telewizji, którzy potrafili zarobić po półtora miliona złotych rocznie, sto dwadzieścia pięć tysięcy miesięcznie. Każdy z nas sobie odpowie, ile zarabia miesięcznie pielęgniarki, strażacy, którzy często zarabiają poniżej czterech tysięcy.
To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Mieszkańcy Żnina i Szubina pamiętają o bohaterach Powstania Wielkopolskiego. Biorą sprawy w swoje ręce. Stowarzyszenie Nasze Kujawy będzie lobbować na rzecz lokalnych społeczności. Polskie rolnictwo zmienia oblicze. Pokazują to statystyki, dzięki którym widać rozwój zarówno w produkcji rolnej, jak i modernizacji. Zmieniają się też ludzie. Specjaliści zwracają uwagę na to, że mimo zmniejszającej się liczby rolników, przywiązanie do tradycji wciąż będzie spore, a na rynku jest miejsce zarówno dla właścicieli ogromnych gospodarstw, jak i tych mniejszych.
Piotr Urtnowski w niewielkim piętnastohektarowym gospodarstwie hoduje krowy. Postawił również na przetwórstwo mleka. Produkuje sery, masło i inne wyroby. Jest przykładem osoby, która poradziła sobie w nowych realiach.
Moim założeniem było dać sobie rok, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie uzyskać jakiś konkretny przychód i zrestrukturyzować gospodarstwo. Rolniczy handel detaliczny był bardzo dobrym wyjściem i udało się.
Andrzej Kurtys z kolei gospodaruje na około dwóch tysiącach hektarów. Rolnik specjalizuje się w uprawie kukurydzy. Prowadzi również skup zbóż. Jak wskazuje, na wsi doszło do wielkich zmian.
Jeżeli chodzi o, o uprawę, o plony, to mamy prawie podwojone. Gdybym był politykiem, to optowałbym za budowaniem przetwórstwa rolno-spożywczego. Należałoby skupić się na przetwórstwie, nawet jeździć na etanolu.
Biorąc pod uwagę dane statystyczne, to dawna wieś nie przypomina tej współczesnej. Wydajność to jedno, ale postępuje też mechanizacja. Zmienia się zużycie nawozów sztucznych. Rolników ubywa. Mniej jest również osób pracujących w tym sektorze.
Z jednej strony to jest rzeczywiście ta presja modernizacyjna, czyli pomagajmy gospodarstwom rolnym, które są rynkowe, ale z drugiej strony wspierane są niewielkie gospodarstwa rolne, które mają do wypełnienia ważną funkcję środowiskową i społeczną, czyli przede wszystkim ochrona krajobrazu, ochrona bioróżnorodności, zatrzymanie ludności na wsi, ochrona tradycji, ochrona kultury wiejskiej. To wszystko jest ciągle dla polityków ważne.
Według naukowców mniej w przyszłości będzie gospodarstw nastawionych na hodowlę, ale rolnictwo wciąż będzie istnieć. Zmieniają się trendy. Ważne jest to, by przyciągać młodych ludzi i ich odpowiednio kształcić.
Myślę, że nowe kadry to tak naprawdę nowe idee w rolnictwie. Przede wszystkim rolnictwo zrównoważone i Tak zwane rolnictwo nowoczesne, czyli wykorzystujące inżynierię, bioinżynierię do produkcji zdrowej, dobrej żywności.
Dzisiaj, aby odnaleźć się na rynku, warto sięgać po innowacje, własne przetwórstwo oraz stawiać na wysoką jakość produktów.
To jeden z nielicznych zrywów w polskiej historii, który zakończył się sukcesem. Dziś w Żninie odbyły się obchody sto piątej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. W uroczystościach wzięli udział między innymi samorządowcy, mieszkańcy i uczniowie.
To było natarcie z trzech kierunków. jedenastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Żninie toczyły się najcięższe walki o odzyskanie miasta. Siły niemieckie liczyły około trzystu żołnierzy, polskie ponad tysiąc.
sto pięć lat temu nasi przodkowie sięgnęli po broń, by walczyć o wolność. Wybuchło powstanie, a potem nadeszło upragnione zwycięstwo.
Zdarzyło się nam utracić wolność, ale nigdy tożsamość narodową. Nie udało się nas ani zgermanizować, ani zrusyfikować.
W walkach o Żnin zginęły trzydzieści dwie osoby. Powstanie wielkopolskie trwało jednak dłużej i zakończyło się szesnastego lutego. W ciągu niespełna dwóch miesięcy zginęło ponad dwa tysiące dwieście Polaków.
Pamiętajmy o tym, że powstanie było jedynym zwycięskim powstaniem w naszej historii. Powstanie to coś, co czcijmy z radością, cieszmy się, bądźmy z tego dumni.
W sto piątą rocznicę powrotu Żnina do macierzy w szkole imienia Powstańców Wielkopolskich odbyły się uroczystości upamiętniające, w których udział wzięli między innymi samorządowcy, mieszkańcy i dzieci.
Bardzo dobrze, że jesteśmy w takim otoczeniu, w tym otoczeniu szkolnym, gdzie ci młodzi ludzie uczą się tej historii, uczą się też pamięci o tych bohaterach, o wydarzeniach, bo bardzo ważne, żeby po nas, którzy pamiętamy jeszcze często z opowieści naszych dziadków czy pradziadków, żeby te kolejne pokolenia tą pamięć o zwycięskim Powstaniu Wielkopolskim przenosiły.
Co roku świętujemy tą ważną dla naszego miasta rocznicę, dlatego że dzięki powstańcom wielkopolskim wyzwoliliśmy się z zaborów i tak faktycznie naprawdę uzyskaliśmy niepodległość.
Uroczystości upamiętniające bohaterski zryw odbyły się także w Szubinie. Monika Buzalska, T V P trzy Bydgoszcz.
Regionalna Izba Obrachunkowa pozytywnie zaopiniowała projekt budżetu Inowrocławia na ten rok. Teraz będzie mógł zostać złożony pod głosowanie radnych. Wydatki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będą o blisko dwa miliony wyższe niż dochody. Na konferencji prasowej miasto poinformowało także o zmianie cen za wodę i ścieki.
O około piętnaście procent wzrośnie cena wody i odbioru ścieków w Inowrocławiu. To oznacza, że na jednego mieszkańca przypadnie wzrost opłaty o cztery złote i trzydzieści trzy grosze miesięcznie przy średnim zużyciu wody na poziomie dwóch i pół metra sześciennego.
To jest tak jak co roku. Zawsze te podwyżki.
No jest to trudne dla nas wszystkich, ale no, jeśli taka występuje konieczność, trzeba się pogodzić z losem.
Zarząd Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji zaznacza, że to zdecydowanie niższy wzrost w porównaniu do podwyżek, które dotknęły odbiorców energii elektrycznej i gazu. Zmiana taryfy jest spowodowana inflacją i drastycznym wzrostem cen energii.
O ponad sto procent w stosunku do tego, co było w dwudziestym pierwszym roku do końca, bo wtedy ta cena wynosiła trzysta dwadzieścia sześć złotych dla naszego przedsiębiorstwa, a aktualnie po wdrożeniu mechanizmów ochronnych kosztowało nas to w dwudziestym trzecim roku sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote.
Taryfy są zatwierdzone przez Wody Polskie. Podwyżki krytykują radni klubu PiS.
Jakość wody jest naprawdę w opłakanym stanie. Z mieszkańcom bardzo często leci, leci żółta ciercz zamiast wody z kranów. Kilkudziesięciokrotny, kilkudziesięcioprocentowa podwyżka za wodę i za ścieki jest nieuzasadniona.
W tegorocznym budżecie największe nakłady finansowe przeznaczone zostaną na oświatę, gospodarkę komunalną, pomoc społeczną i na inwestycje.
Oświata jest praktycznie tym największym wydatkiem. Inwestycje niestety nie w takim zakresie, jakbyśmy chcieli, ale to wynika tylko z ograniczonych możliwości finansowych. Liczymy na to, że będą one większe.
Projekt ten zakłada dochody w wysokości prawie czterysta siedemnaście milionów złotych oraz wydatki w kwocie ponad czterysta osiemnaście milionów złotych. Wzrost w stosunku do uchwalanego budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to jest ponad dziesięć procent. Wynik budżetu to deficyt w, w kwocie prawie dwa miliony złotych.
Uchwalanie budżetu w Inowrocławiu opóźniło się z powodu wyborów parlamentarnych, w których były prezydent Ryszard Brejza otrzymał mandat senatora. Musiał więc zrezygnować z pełnionej dotąd funkcji, a pełniący po nim obowiązki prezydenta Marek Słabiński podpisał projekt dopiero dziewiętnastego grudnia. Później dokument trafił do Regionalnej Izby Obrachunkowej, która kilka dni temu zaopiniowała go pozytywnie. Głosowanie na sesji Rady Miasta pod koniec miesiąca.
Plany na ten rok przedstawił także prezydent Włocławka. Na spotkaniu z dziennikarzami podsumował również minione dwanaście miesięcy. Wśród zrealizowanych inwestycji są budowa interaktywnego centrum fajansu, sali koncertowej przy Zespole Szkół Muzycznych czy ukończenie prac nad Centrum Aktywizacji i Przedsiębiorczości.
Nieprzypadkowo znajdujemy się właśnie tutaj w interaktywnym centrum fajansu, Skarbiec Fajansu. Jest to inwestycja, która została zrealizowana właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Bardzo ważna z punktu widzenia wizerunkowego miasta i oczywiście kreowania fajansu na taki leitmotiv naszego miasta. Ponadto warto przypomnieć, że przecież sala koncertowa przy Zespole Szkół Muzycznych, Centrum Wsparcia, już za chwilę będziemy oddawać Centrum Aktywizacji Przedsiębiorczości przy ulicy trzeciego Maja osiemnaście. Rozpoczęliśmy realizację alternatywy dla Michelina. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będziemy oczywiście to zadanie kontynuować. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok nie będzie wcale łatwiejszy. Jak Państwo wiedzą, informowaliśmy, że budżet mamy inwestycyjny niezwykle ambitny i po prostu będzie co robić.
Służba zdrowia, działalność gospodarcza, ekonomia społeczna to kolejne obszary z unijnym dofinansowaniem. Umowę z programu Fundusze Europejskie dla Kujaw i Pomorza na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego przekazano w Urzędzie Marszałkowskim w Toruniu. Część środków na projekty pochodzi też z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Dotacja na ponad dziesięć milionów złotych. Z największych sprzętów, które takie spektakularne są, to jest przede wszystkim wymiana rezonansu, to jest również wymiana tomografu, to jest również budowa pracowni angiografii, nowej pracowni, bo mamy jedną, w tej chwili jest druga, w której będzie można no, prowadzić również pacjentów z różnymi problemami naczyniowymi. Myślę, że skorzysta z tej pracowni i neurologia, i neurochirurgia, i chirurgia naczyniowa oraz oczywiście kardiologia. Wiele sprzętów zostało wyeksploatowanych w czasie pandemii. Mnóstwo pacjentów z wieloma problemami chorobowymi korzystało ze sprzętu. Świetnie, że udało się pozyskać środki na odnowienie tej infrastruktury.
Zadanie, którego wartość w całości była dwadzieścia dwa miliony złotych, to jest na zakład patomorfologii, który od drugiego stycznia już działa w naszym szpitalu i to jest naprawdę duże wydarzenie dla szpitala, dla tak dużej jednostki, żeby miała własną patomorfologię z pięcioma pracowniami. To jest tylko i wyłącznie możliwość dalszego rozwoju dla szpitala.
Wybudujemy kolejny już teren rekreacyjny, który powstanie w bezpośredniej bliskości przedszkola i żłobka. Co prawda sam obiekt ma zabezpieczone tego typu potrzeby, ale ten, ten obiekt wybudowany rekreacyjny w ramach tego zadania będzie ogólnie dostępny. No więc to jest takie no, dobre rozwinięcie, poszerzenie oferty takiej rekreacyjnej dla mieszkańców.
Przekażemy ponad czterdzieści milionów na ekonomię społeczną, czyli z Europejskiego Funduszu Społecznego. To są bardzo ważne działania, bo one nie tyle nawet aktywizują środowiska wykluczone, ale no zapewniają mu po prostu perspektywy do sprawnego i harmonijnego działania w przyszłości.
Chcą działać na rzecz lokalnych społeczności, wpływać na rozwój rolnictwa, wspierać seniorów i osoby niepełnosprawne, czy zwiększać dostęp do kultury, edukacji i infrastruktury sportowej. W regionie powstało stowarzyszenie Nasze Kujawy. To nowa inicjatywa skupiająca samorządowców z regionu.
Mamy sporo już osób, które gdzieś tam chcą się zaangażować.
Skupiamy osoby, które faktycznie mają duże doświadczenia samorządowe i są też takimi liderami lokalnych społeczności. Będziemy w stanie rzeczywiście bardzo mocno lobbować za rozwiązaniami dobrymi dla naszych społeczności w takim rozumieniu, że, że po prostu decydowali o tym ludzie, którzy mieszkają na dole, a nie żeby decydowano gdzieś za nas, o nas na poziomie centralnym, zarówno jeśli chodzi o środki unijne, jak i o środki budżetowe.
Chciałbym skupić się na poprawie transportu publicznego, komunikacji pomiędzy Inowrocławiem a sąsiednimi gminami. Każdy z nas ma mandat społeczny do tego, by coś zmieniać, by coś tworzyć, by realizować projekty i to właśnie chcemy wykorzystać jako stowarzyszenie.
To na pewno projekty skierowane dla osób wykluczonych, dla naszych mieszkańców, którzy mają trudność dostępu do kultury, do spotkań edukacyjnych. Tutaj też nie tylko chodzi nam o seniorów, chodzi nam też o dzieci, które często po szkole chciałyby spędzić aktywnie czas. Również myślimy o budowaniu kompetencji, o aktywizacji zawodowej.
Przed nami nowa perspektywa finansowania ze środków unijnych. Bardzo duże środki finansowe, które będą przeznaczone na pomoc też najuboższym osobom będącym w kryzysie, osobom będącym w niepełnosprawności.
Zapraszamy do współpracy każdego, zarówno starszych, młodszych, kobiety, mężczyzn, ponieważ głos kobiet jest bardzo ważny i z tej strony na pewno już deklarujemy współpracę z kołami gospodyń i innymi organizacjami, które są zaangażowane właśnie w swoje lokalne społeczności.
Dołączył do mnie Mirosław Wysocki, a więc czas na zapowiedź wiadomości sportowych. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. W holenderskim Apeldoorn rozgrywane są Mistrzostwa Europy w kolarstwie torowym. W pierwszym dniu zawodów drużyna męskich sprinterów wywalczyła brąz. W składzie naszej reprezentacji startowali zawodnicy z regionu.
O brązowy medal reprezentanci Polski walczyli z Brytyjczykami. Biało-czerwoni pojechali w składzie Rafał Sarnecki, A L K S Stal Grudziądz, Daniel Rochna, Kopernikus Toruń oraz Mateusz Rudyk. Po pierwszym i drugim okrążeniu, gdy drużynę rozpędzali Sarnecki i Rochna, szybsi byli Brytyjczycy, ale na ostatniej rundzie fantastycznie pojechał Rudyk, który odrobił straty. Kolarz do niedawna reprezentował barwy grudziądzkiego klubu, jednak przeniósł się do drużyny Lubelskie Perła Polski. Biało-czerwoni dopisali sobie cenne punkty do kwalifikacji olimpijskich, ale wciąż przed nimi najważniejsze starty w perspektywie igrzysk. W lutym w Adelaidzie, w marcu w Hongkongu oraz w kwietniu w kanadyjskim Milton.
W rywalizacji kobiet triumfowały Niemki, które w finale wygrały z Brytyjkami.
Holenderki oczywiście tutaj nie środek publiczności dopingiem starają się odrabiać te straty, ale już mamy cztery dziesiąte sekundy na korzyść reprezentacji Polski.
W wyścigu o brąz Marlena Karwacka, Urszula Łoś, A L K S Stal Grudziądz i Nikola Sibiak przegrały z Holenderkami.
Teraz już tylko dwie dziesiąte odrabiają Holenderki. Już za chwilkę początek ostatniego okrążenia.
Mistrzostwa Europy w kolarstwie torowym potrwają do niedzieli.
Minimalnie na prowadzeniu reprezentacji.
Więcej o sporcie po wieczornym wydaniu zbliżeń.
Tyle Mirosław Wysocki, dziękujemy i zapraszamy na sport, a my zobaczmy, co w pogodzie. O tym opowie teraz Dagmara Moranowska.
Dobry wieczór. W prognozach widać już ocieplenie. Mróz zacznie powoli odpuszczać, chociaż zimowe krajobrazy utrzymają się jeszcze na pewno na południu i na wschodzie Polski. Tamtej nocy synoptycy przewidują opady śniegu, a temperatura w tych regionach spadać będzie nawet do minus ośmiu, minus dziewięciu stopni. Natomiast od zachodu powoli do Polski zaczyna wkraczać nieco cieplejsze powietrze i my w regionie odczujemy to zapewne w sobotę, w niedzielę, gdzie temperatura znacznie wzrośnie. Natomiast dziś w regionie czeka nas jeszcze mroźna noc. Temperatura spadać będzie do minus trzech, minus czterech stopni, choć lokalnie może być jeszcze chłodniej. Jutro w regionie około dwóch, trzech stopni, a na niebie mamy szansę na przejaśnienia, może nawet chwilowe rozpogodzenia. Na szczegóły prognozy pogody zapraszam Państwa już za moment. Do zobaczenia.
A w zbliżeniach to już wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Zapraszam, do zobaczenia.